Zestawienie cen ekogroszków czerwiec 2022 roku. W ubiegłych latach końcówka wiosny wiązała się z obniżkami cen węgla. Można było przebierać w różnego rodzaju promocjach. Czerwiec niestety przynosi kolejne podwyżki. Ich skala jest zróżnicowana. W KGM hurtownia opału ceny wzrosły o 200 zł za tonę, w firmie Petrodom o 300 zł, a na przykład w Bartex o około 500 zł. Oczywiście mowa jest o wzrostach w porównaniu do maja. W ubiegłym miesiącu można było kupić ekogroszek workowany z dostawą poniżej 2500 zł. Obecnie ceny zaczynają się od 2700 zł. W marketach nie jest lepiej. Ceny są w okolicach 3000 zł bez dostawy. Wyjątkiem jest ekogroszek Gwarek, który można zakupić za 2500 zł tona. Niestety w dniu publikacji zestawienia był tylko w 3 sklepach. O 60 zł wzrosły ceny w Tauronie. Spółka konsekwentnie co miesiąc nieznacznie podnosi ceny. Na koniec pozostawiłem dobrą wiadomość. Ceny w PGG, obecnie najkorzystniejsze, pozostały bez zmian. Przynajmniej na razie. Jeszcze sugestia z mojej strony. Obecnie sytuacja na rynku węgla budzi wiele emocji. Ostudzić je może deklaracja ze strony spółki PGG, że do końca roku ceny nie zostaną podniesione. Jedna z przyczyn panicznych zakupów, czyli rosnące ceny, zostanie w dużym stopniu ograniczona. Możesz pobrać pełne zestawienie. Link jest w opisie. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.